Zobaczymy, czy uda mu się, ale myślę, że będzie trudno pokonać zawodnika z ergometru 10. Ostatnie pociągnięcia i zawodnik numer 10. 11 i 8.
I tam walkę o to trzecie miejsce. Czy Wiktor Błach odeprze ataki Kuby Nierzwickiego? Kuba to się wyprzedził już Fedora Lepeszowa. Zbliża się systematycznie do Wiktora Błacha. No i popatrzmy, co się będzie działo.
Juniorów. Proszę Państwa, miejsce trzecie, medal brązowy dla zawodnika UKS Puma Ostróda. Jakub Nierzwicki. Ostatnie pociągnięcia i zawodnik UKS Puma Ostróda jako pierwszy mija celownik 2000, czyli metę. Zawodnik z toru pierwszego UKS Puma Ostróda Jakub Olszewski i jako pierwszy zameldował się na linii mety i tym samym zapewnił sobie start w półfinale A lub B.
Teraz numerem pierwszym przypłynęła osada Pumy Ostróda, Daniel Korochoda i Kuba Nierzwicki. Jeszcze czekamy na drugą osadę. No i pani trener Sylwia Kalec może być zadowolona z postawy swojej podopiecznej, bo ona spokojnie utrzymała to drugie miejsce. A na trzecim Zuzanna Gruba z Pumy Ostróda i także pan trener Arkadiusz Stępka może się szykować na Jeszcze czekamy na Weronikę Stępkę z Pumy Ostróda. Ona teraz skończy ten wyścig. Jeszcze wioślarka z numerem pierwszym ma 20 metrów do mety. Jeszcze ostatnie pociągnięcia. Dużo emocji, dużo walki, dużo ambicji. Skończyła ten wyścig. Następne będą lepsze. Nie martw się, Weroniko.
They're pushing back onto the stern of Germany with this big push. It's taking them away from Czechia. Look at this for the bronze medal. China trying to come through here on the line. Photo finish between Czechia and China for bronze.
Kuba Nieżwicki z Pumy Ostróda oraz Serhij Michaliczenko z Włocławka. Dominik Syposz, Aleks Narożny. Te same roczniki, a zatem tutaj nie ma wątpliwości. Dominik Syposz, Aleks Narożny i później jest Kuba Olszewski, także 2006 rocznik.
Z numerem 9 do mety dopływają Maciej Bargiel i Bartosz Kulpa. Ale zacięta walka o tą drugą i trzecią pozycję. O medale walczą trzy osady, numer 29, 19 i 9 i 18. Zawisza Bydgoszcz, numer 29 na miejscu trzecim. Jan Licznerski, Michał Furga. I na miejscu
Jedzie! Dawaj, Filip! Marty! Trzymaj falę! Falę! Trzymaj falę, Wład!
Wystartował w tym dniu 5000 metrów.
Fale, Kuba! Falę, Filip, łap! Już idziemy. Na falę wskakuj, Filip!
Kuba na falę! Wszyscy za barierki, proszę.
Dobrze, dobrze, patrz. Pierwsi, drudzy, pierwsi.
Nastąpił start do wyścigu K2 5000 metrów łodzików.
Dobrze wystartowali, bardzo ładnie. A ci jak tu poszli, bardzo ładnie. I już powinni ciąć tu na prawo.